I to mamy zagadkę. O co w tym wszystkim chodzi? Kura się zmieści. A rowerzysta już nie za bardzo. No i trzeba jakimś cudem ten rower tu przeprowadzić. Chyba to nie będzie takie łatwe. Udało się. Ale dlaczego? Tak. Widać zapewne kawałek drogi jest tutaj czyjąś własnością. Własność wśród górali rzecz święta i chociażby to było tak głupie jak tutaj, no to jakoś to działa. Ale dlaczego? Chabówką chyba, bo droga za Rabą prowadzi wzdłuż torów właściwie, ale w pewnym momencie jest zagrodzona siatką, ogrodzeniem wmurowanym w asfalt, praktycznie nie pozwalającym na jakiekolwiek przemieszczanie, przedostanie się na drugą stronę. Czy coś gmina planuje z tym zrobić, bo to już trwa?
Nie, myśmy podjęli działania.
Mhm.
To nie jest tak, że my planujemy, z tego względu, że pan, który nam to zagrodził, ostrzegliśmy go, że wystąpimy o ochronę stanu posiadania i niszczenia między innymi tej drogi i złożyliśmy sprawę do sądu. Mam nadzieję, że będzie decyzja i rozstrzygnięcie sądu i że ta droga, która tam przebiegała, bo kiedyś ktoś wyraził na to zgodę, tam został wykonany asfalt, między innymi utwardzono tą drogę, czyli zgoda była. Natomiast to, co pan zrobił teraz, to mówiliśmy mu właśnie, że łamie prawo. No ale musi rozstrzygnąć sąd.
Od kiedy to jest ogrodzenie?
No 2 lata myślę, nie, ogrodzenie, przepraszam. Ogrodzenie jest, wie pan co, gdzieś 3-4 miesiące, nie więcej.
Aha. No tak, no czyli czekamy na rozstrzygnięcie sądu.
Zdecydowanie tak.
Czyli to też może potrwać lata.
Mam nadzieję, że nie. Z tego względu, że pytałem geodetów i mówią, że takie sprawy jednak w sądzie starają się nie odkładać nie wiadomo na kiedy, tylko żeby jednak w miarę możliwości na bieżąco rozstrzygać.